Witajcie, z tej strony ja, Hello Lost, i tak, kupiłem 6005 pucharków. Odbieramy 8-bita. Patrz, ile jeszcze celów, jeszcze M z S. O nie. Jest nowy zadymiarz. To już 20. 8-bitowiec pierwszy w moim życiu. Gdzie on jest? A, tutaj. Ej, duo czy solo? Solo. Są dobre na solo. Ale się nie mogę doczekać pierwszej rozgrywki tą od postacią. O jest. Przecież myślę, że to po prostu będzie najmniej. Nie jest taki zły. Sara mi ręka. No, no, no. 8-bitowiec. 8-bit kolejny. 8-bit, 8-bit. Nie no, na serio. Ej, no. 8-bitem trudno się było, naprawdę. Powiem szczerze. Mam spajka do wykorzystania. Nie, zadziałał. W tej chwili, w tej chwili, w tej chwili. Chyba zaraz się obudzi i strzeli. Zaraz zginę. No pa, ja biegnie. Tak, szalony strzela we mnie. Czemu ja się tylko daję zabijać, nie? Dobra, taktycznie z nim.
Pierwszy raz gram 8-bitem, więc u kolegi raz grałem. No to już wiesz, no to już widzę, pucharki górują, nie? Nie zależy od tego, ale pucharki górują. O, postawię sobie ulta? O nie, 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 nie. Nie. O nie, bo ja zaraz zginę. Nie, od ulta. Nie, no. Chyba żeby się przyjaźń. A to nie jest on? Nie. O nie, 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 Mortisem. To. A czy Spike jeszcze tylko zdania. Nie. Taki przykryty jakby, tak to ująć. Nie. Czwarte miejsce. No to jest 5, ale plus 6 pucharków. To będzie mi się łatwiej na nim wbijało, patrzcie. Patrzcie, co sobie zrobię. 8-bita, to było moje marzenie, ustawić sobie 8-bita. <laughs> Jak? Ja nie mogę. <laughs> Jak to szybko i zaraz będę miał Emz. 7. To jest jak w 5000 pucharkach. Ciekawe. Zagrajmy sobie ten mistrzowski. <laughs> Jak mistrzowski. Ja mam to wygrać po jak. Do tego będzie mi potrzebny token na ten. Tak, on szybko nawala. A dobrze, że mam 8-bita. A w sumie 8-bita to... Chodźcie tu. O nie, źle zrobiłem, nie? To źle... Co? No to źle jakby teraz zrobiłem, nie? No to, że jakby ja to źle teraz zrobiłem. Bardzo źle. Czekaj, bo ja zaraz rzucę sobie bombę. Dawaj tu, dawaj tu, dawaj tu. Dawaj do taktyka. Dawaj tutaj, dawaj tutaj. No chodź tutaj. Uciekaj. No uciekaj. XD. Jak na psa. Nie, ja zginę. Nie, rakieta. Rakieta go zabiła. Nie. Ja chcę zaraz nie robić.
Nie. Ja mam 4 miliony. A proszę pana, proszę nie zostawić. To mi to na hit idzie. To za to idzie. Trzeba używać 3 superkartisty. Nie. Co ja mówię? To nie jest tak źle, ale nie jest tak za dobrze, nie? Jakbym to powiedział. Szybko, ku. Mhm. No, tu. O nie. Tuk, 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 tuk. O nie, zginąłem. Wiem, że 8-bit jest słaby na to. Nie. Nie, nie, nie. Nie. Nie dożyliśmy tak 1, 1, 1. Help me, 1, 1, 1. Sklep. Nie równy sklep ode mnie. Tak, będę miał równy sklep. A to się opłaca. No i dobra. Tu chciałbym wbić jeszcze. Aha. I może wbiję. Zobaczymy. Okej, już dwa. Ja się ciebie nie boję. Nie tak nie zabij. Trzymam to i mam na chwilę. Trzymam później myślisz tego buta. Szkoda, że on sobie nie zmarnował dobrze. Nie. Zginąłem. Na samym starcie. Czekaj. Ty sobie zginąłeś. Nie. Ja zginąłem, ja się nie odrobię. I dobrze, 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 dobrze. I teraz przeżyj. Czekaj. Ty. Chodźcie tu. Tyk, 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 tyk. Nie. Nie.
Nie, ale nie. Naprawdę, my tego nie przeżyjemy. Nie, nie, ile mam procent baterii. Mam malutko. Niedługo będę musiał kończyć. A, to tylko i umieram, ha, ha. Co? Jaki on szalony. Patrzcie, jaki on szybki. O nie, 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 na mnie nie jedźcie. Nie, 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 nie. Przepraszam. Nie, ja nigdy tego nie umiem grać. Tyk, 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 tyk. Mogę wrócić teraz kamerkę? Nie wiem. Nie wrócić. Czekajcie. Siema, to jestem ja z kamerką. Tak to wygląda. Nie. Nie gorzej. Nie. Co? Wygląda, jakbym jeden film zrobiłem. Ej! To mi się podoba. A sorry, że mam tak pokazuję, ale dlaczego właśnie muszę zmyślić kamerę? Bo to z daleka wygląda na jakiś debil. Naprawdę. Wygląda. Nie bez kitu. Ja się idzie w kamerze, więc mówiłem się. To niektórzy nie uważają. I dobrze nam idzie. Dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. O nie, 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 nie. Ale dobrze gra. Przyznam szczerze. Może być. Bo... O, jestem. Co to jest teraz taki problem? No znowu. Serio? No zginąłem. Znowu się teraz piłem i zginąłem, no. Powiedzcie mi, w jakim jest tu sens? Sens. W jakim jest... Tu nie ma żadnego sensu. Respisz się? Postawisz ulta, od razu umierasz. Powiedzcie mi, jak to coś gra? Ustawione? No pa, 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 pa. Pa, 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 pa. No i pa.
Przepraszam bardzo, ale to jest na bank ustawione. Nie, że coś, ale to wygląda, jakby to było ustawione. To mnie wkurza. I patrzę na to. No i to też... Co? Jestem smutny. Tik, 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 tik. Mnie się nie da zabić. Jestem niepokonany. Chodź tu, robociki. Nie, nie, bo ja zaraz ginę, ja uciekam. Nie uciekam. <laughs> Jak on ryczy. On tak ryczy. Ryszy, ryszy. Wygląda jak debil. Tak, będę wiedźma. Nie! Przegraliśmy. Ile miał procent? A nie zauważyłem się. Lubisz tego coś? Czekaj. I tak. Stworzymy sobie skrzynki. Już myślałem, że jakiś zadymiarz. Kurde. Tutaj mi poleci, ale tu jednak nie. Tu. Tu. Kim sobie by tu zagrać? A, zagramy sobie Shelly. Let's do this. Let's do this. Chcecie odcinek z powtarzania głosów brawlerów, to łapeczki same za siebie. Nie, same za siebie nie mówią, nie? No, po prostu dajcie łapeczkę w górę. 5, 6, nie wiem, ile wiecie. Maksimum 3 łapeczki w górę to będzie ten odcinek z tego, że ten. Czemu pan jest taki wielki, że nie zaszanie powietrza? Ja się zgubiłem w tym kanale. Nic! Nic ty zrobiłeś! 3, 5, 6 łapeczek w górę i kolejny odcinek z naśladowania głosów brawlerów. Zadymiarzy, jak to mówią. <laughs> Ura, ura! Nie trafił mnie. Nie trafiony, zatopiony. Nie trafiony, zatopiony, ty.
Nie, nie, nie. To już jest ustawione chyba. Bo i tu jest ustawione, że ja nie umieram. Umarłem. Chowam honory, tak. Cofam honory. Cofam, co powiedziałem. Bo to niezgodne z prawem. Tu, tu. Tu, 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 tu. Przeżyte, to jest przeżyte. Jeszcze nas trafiliśmy. Spadaj ode mnie. Ty. Ty spadaj. Ty też spadaj. Nie. Nie znasz mojego ryja. Zero ja. Jezus. Mhm. A mówili nie grać w tę grę. Tyk, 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 tyk. A to jest dziewczyna. Niektórzy myślą, że mój nick jest podobny do jakiejś, że ja jestem dziewczyną. Ile miał procent? 57, dobra. 57%. Cóż, no nic, tylko żałować, nie? <laughs> No i mistrzostwo. I czym ja mam to niby zrobić? Ja zagram sobie jeszcze. Ej. Sprawdzimy, jak 8-bitowiec sobie da radę na ten... Na zadymie. Bo nigdy nim nie grałem na zadymie. <laughs> Sorry, że to leży, ale... Wiecie, plecki mi tam bolą. <clears throat> Nie, zaraz będę musiał kończyć. Ale tu jeszcze jedna giera. Co ja robię, co ja robię, co ja robię? I nie jest taki zły nawet. Szczerze, jest bardzo zły. Jest najgorszy chyba. Wszystkich zadymiarzy na tę grę. Naprawdę jest najgorszy. <laughs> Ale fail. Ale fail. Ale fail. Naprawdę. Mój fail. Proszę bardzo, mój fail. Nie. Muszę w ogóle inaczej trzymać ten telefon, żebyście nie widzieli. Boże, jak ja tak wyglądam. Wyglądam jak jakiś debil. Przepraszam za użycie słowa. Tyk! Tyk! Ej, w ogóle nie umiem postawić tutaj ulta. Naprawdę.
Tu, tu, tu. O, jak? Jak? Przepraszam za włosy, ale jak? Boże, czemu ja tak wyglądam? Ja mam w ogóle inną twarz. To mi rozwala cerę. <laughs> Nie no co, ale nie, naprawdę wyglądam w ogóle inaczej w realistyce. Nie, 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 nie. Jest! Piperka najlepsza obroniła gola. Tyk, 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 tyk. To lepszy. Nie, nie mam pytań. Ja nie mam pytań. Dobra, to była ostatnia giereczka. Ja mam nadzieję, że będziecie mieli. Czemu, co mi się dzieje? Czemu ja mam takie dziwne zęby w tym ekranie? Boże, jak ja mam zaświetlić oczy? Jezus Maria. No to wygląda, jakbym był łysy, naprawdę. Siema, jestem łysy. Ej, naprawdę. Patrzcie, jak to. <laughs> Nie wkleiłem jakąś mordę. Nie, to. A co to w ogóle? Ach, sklep. Dobra, ja się będę z wami. No, nie witał, tylko. No, będę się z wami żegnał. Pa, pa. I więcej odcinków z kamerki nie będzie na 5000 subów. Hehe. Ten był wyjątkowy, papa. I trzy suby. Cztery, trzy suby. I nagrywam od K2, ten, po prostu mówię głosy brawlerów. Dobra, papa.